Dobry wieczór Państwu. Niemal godziny dzielą nas od spotkania piłkarzy ręcznych drugoligowego K P R Wolsztyniak od pierwszego spotkania na terenie, od pierwszego spotkania naszych piłkarzy. Z tej, z tej też okazji poprosiliśmy dzisiaj do studia prezesa klubu pana Jakuba Lorenza oraz trenera drużyny pana Tomka Radziszewskiego. Pierwsze pytanie do pana prezesa. Panie prezesie, w czerwcu nie, nieoficjalnie podawaliśmy, jakie drużyny występują w tej drugoligowej grupie. Teraz poprosiłbym o oficjalne potwierdzenie, jakie drużyny aktualnie występują z naszą drużyną z Wolsztyniakiem.
Tak, po czerwcowym losowaniu Związku Piłki Ręcznej w Polsce w Warszawie były dwie koncepcje w zasadzie podziału drugiej ligi piłki ręcznej na, na grupy terytorialne. Zachodnia i wschodnia. Przeważyła opcja północna i południowa. My jesteśmy w grupie północnej. W zasadzie jedna i druga grupa jest bardzo silna, bardzo wyrównana. W naszej grupie grają i byli pierwszoligowcy i zespoły bardzo mocno obyte. W drugiej lidze, którzy grają tam kilkana, kilkanaście lat, nawet jak chociażby Nielba Wągrowiec czy Ostrovia Ostrów, Chrobry Głogów. I no, po prostu trzeba będzie grać. No, na pewno bardzo ważne mecze będą u nas i na pewno nie będzie słabeuszy. No, będzie trzeba zdobywać punkty, gdzie tylko można.
Czy pan jako prezes miał okazję być przy ustalaniu losowania? Bo z reguły Beniaminek przeważnie gra pierwszy mecz u siebie, a my niestety, jak się dobrze już orientujemy, pierwszy mecz mamy na wyjeździe z Energetykiem Gryfino.
Tak, byliśmy z trenerem Warszawy na losowaniu i w zasadzie decydowaliśmy o tym, do jakiej grupy będziemy należeć. O, jeżeli chodzi o klucz, o gospodarz, gość, to wynika to w zasadzie z klucza i na dzień dzisiejszy nikt się nie rozczula nad Beniaminkiem, czy on ma być gospodarzem, czy nie. Jest od pierwszego meczu twarda walka o punkty.
Panie prezesie, jakie nowe twarze są w Wolsztyniaku?
Jak wrócił do nas Mariusz Marciniak po rocznym pobycie w Grunwaldzie. Pozyskaliśmy bardzo doświadczonego zawodnika, bardzo obytego w lidze, który kilkanaście lat grał w naszej pierwszej lidze, grał sześć lat bodajże w Luksemburgu, w mistrzu Luksemburga. Między innymi jako ciekawostkę podam, że się spotykali w Pucharze Europy ze Steauą Bukareszt.
No jest to zawodnik bardzo doświadczony. No i wrócił po rocznej przerwie Piotr Radziszewski i Jarek Jasiński. Myślę, że, no, że chłopcy muszą sobie dać radę.
Kolejne może pytanie do pana trenera Tomka Radziszewskiego. Tomek Radziszewski nie jest nową postacią w świecie sportowym. Jest to już znany, ceniony trener, który wprawdzie już odniósł niemałe sukcesy z Iskrą Wolsztyn. Dlatego poprosimy pana trenera Tomka może o parę słów, jak wyglądały przygotowania drużyny.
Przygotowania z zawodnikami rozpoczęliśmy piętnastego lipca zgrupowaniem w Wolsztynie, takim obozem dochodzeniowym, gdzie trenowaliśmy sześć razy w tygodniu, raz dziennie. Głównym zadaniem tego obozu, tego obozu dochodzeniowego było ukształtowanie, ukształtowanie w zawodnikach formy takiej, żeby móc ze spokojem, bez żadnych obaw o zdrowie odbyć obóz w Świeradowie. Obóz w Świeradowie rozpoczęliśmy trzydziestego pierwszego lipca. Był to obóz, w którym głównie kształtowaliśmy siłę i wytrzymałość. Muszę powiedzieć, że chłopcy przepracowali ten obóz bardzo solidnie. Jestem z pracy na tym obozie bardzo zadowolony. Po powrocie dziesiątego sierpnia weszliśmy na halę, gdzie głównie pracowaliśmy nad kształtowaniem i doskonaleniem umiejętności indywidualnych zawodników. Przeszliśmy później do kształtowania pewnych cech, jeśli chodzi o taktykę, o zgranie zespołu, by móc zobaczyć, jak zespół wygląda w konfrontacji z innymi zespołami ligowymi. Rozegraliśmy dziesięć meczów kontrolnych, sparingowych, plus jeden turniej w Niemczech, w Liben, gdzie graliśmy z drużynami odpowiadającymi poziomem naszym, naszemu zespołowi, drugoligowymi niemieckimi. No tu muszę, no, chwaląc się troszeczkę, powiedzieć, że ten zespół, że ten turniej wygraliśmy. Wygraliśmy trzy mecze, jeden zremisowaliśmy, także przywieźliśmy bardzo piękny puchar z Niemiec. Jeśli chodzi o te dziesięć spotkań, rozegraliśmy je z mocnymi zespołami, jakże, jak też ze słabszymi, przynajmniej teoretycznie. Do mocniejszych zespołów na pewno należy zaliczyć spadkowicza z pierwszej ligi Grunwald Poznań oraz zespół, który ma ambicje wejść w tym roku do pierwszej ligi, z Chrobrym Głogów. Z Grunwaldem przegraliśmy dwa mecze, z Głogowem jeden wygraliśmy, jeden przegraliśmy. Oprócz tego graliśmy jeszcze z Zieloną Górą, z Legnicą, z Obornikami Wielkopolskimi, z Brzegiem Dolnym. Te mecze wygraliśmy, z Obornikami mecz ostatni właśnie dwa dni temu zremisowaliśmy.
Na pewno pytania będą, jeśli chodzi, co, co w tej chwili prezentujemy jako zespół, jako Beniaminek.
Tak, tak.
Nie da się ukryć, że będzie nam trudno jako Beniaminkowi powalczyć o, o, o czołowe lokaty w tej drugiej lidze, jednakże bardzo byśmy chcieli pokusić się o niespodziankę, szczególnie dla kibiców. Utrzymując się w, w drugiej lidze, na pewno czeka nas jeszcze dużo pracy. Mimo wzmocnienia tych, mimo tego wzmocnienia, które mówił właśnie prezes, na pewno musimy dużo się jeszcze uczyć, szczególnie jeśli chodzi o ogranie, o obycie w drugiej lidze. Przecież tam grają tylko dobre zespoły, my wchodzimy z trzeciej ligi. Mam taką nadzieję, że nie zawiedziemy naszych wolsztyńskich kibiców i bardzo bym chciał, żeby ci kibice, którzy przyjdą na nasze mecze, no żeby byli z naszej gry zadowoleni, a my z kolei, żebyśmy zadowoleni byli z ich sportowego, kulturalnego dopingu.
Panowie się chyba zgodzą z tym, że nasi kibice nie będą rozpieszczani na tych meczach, bo wiemy, jakie warunki mamy. Cieszmy się z tej sali, jakiej mamy, jaką mamy. Dlatego mówię, że nie będziemy rozpieszczani jako kibice, bo warunki oglądalności tamtego spotkania no, są naprawdę, mówiąc szczerze, no, trudne. Dlatego my ze swej strony obiecujemy kibicom też, że wszelkie mecze będą retransmitowane, to już jest uzgodnione z Radą Programową, zarządem spółdzielni, będą retransmitowane <clears throat> w poniedziałki po programie, po wiadomościach ogólnych. Tak, żeby każdy był spokojny, że będzie mógł to oglądać. I jeszcze pytanie do pana prezesa, jaka cena biletu?
Bilety będą dla dorosłych pięć złotych, dla młodzieży dwa złote. Zdajemy sobie sprawę, że nie jest to niska kwota, ale jednocześnie wydaje mi się, że jeżeli chodzi akurat o, o, o cenę pięć złotych dla dorosłych, chodziło nam przede wszystkim o to, żeby przyszli prawdziwi kibice i ten kibic, który, który kocha piłkę ręczną, który jest zakochany w tej dyscyplinie sportu, a jest u nas w Wolsztynie takich wielu, on po prostu przyjdzie i, i wspomoże naszą no, pustawą kasę klubową.
Jeszcze parę słów. No, dżentelmeni nie mówią o sprawach finansowych. Zostawmy ten temat jednak zarządowi, ale jeszcze jedno pytanie do trenera. Jak wygląda aktualnie skład drużyny? Jaka atmosfera w drużynie?
Jeśli chodzi o skład drużyny, to ja może ja tu się pościągę i nazwiskami podam szybciutko. Jeśli chodzi o bramkarzy, to jest, są panowie Wawrowicz, Przybyła, Kierych, Jasiński, skrzydłowi Sokołowski, Wieczorek, Kliński, Siekierski, obrotowi Młynkowiak, Pietruszka, rozgrywający Lorenz, Wieczorek, Kraliszewski, Piosik, Hanysz, Bączyk i Marciniak. Jeśli chodzi o nastroje, o atmosferę w zespole, wydaje mi się, że jest dobra. Chłopcy są nastawieni na walkę, chcą grać w drugiej lidze, chcą walczyć, aczkolwiek zdają sobie sprawę, że czeka ich bardzo trudne zadanie, dlatego już w tej chwili widać na trzy dni przed rozgrywkami mobilizację, no, podbudowanie się w jakichś tam trudniejszych momentach. Myślę, że tą właśnie dobrą atmosferą będziemy silni.
Czy panowie by chcieli jeszcze coś dodać od siebie?
Ja bym jeszcze raz, Tomek tu nadmienił, jeszcze raz prosiłbym kibiców przede wszystkim o, o fajny doping, głośny, a jednocześnie kulturalny, no, żeby nasi kibice również dodawali skrzydeł naszemu zespołowi, bo wiemy o tym, że to jest zespół z charyzmą, że to jest zespół, który będzie walczył, który nie odda parkietu za darmo, mimo tych braków fizycznych, które, które mają.
Dziękujemy panom bardzo i oczekujemy na wieści z późnego wieczora sobotniego z pierwszego meczu, jakim jest spotkanie z Energetykiem <clears throat> Gryfice, czy Gryfino, przepraszam.
Gryfino.
Dziękuję panu za obecność.
Dziękuję.
Spółdzielnia Inwalidów Powstaniec Karpicka jest liczącym się w Polsce zakładem produkcyjnym. Jak każda licząca się firma, posiada swój pawilon handlowy usytuowany obok zakładu na ulicy Podgórnej szesnaście. W dobrze zaopatrzonej części spożywczej zakupów dokonują pracownicy oraz okoliczni mieszkańcy Karpicka. Część przemysłowa oferuje szeroki asortyment towarów, począwszy od chemii, a kończąc na wszystkich artykułach produkowanych w spółdzielni. Powstaniec znany jest z czujników, wskaźników i ich zestawów do samochodów Star, Żuk i Nysa, silników małej mocy. W ramach systemu Nowa zakład produkuje nowoczesne i bardzo funkcjonalne gniazda i wyłączniki prądowe. Pełna gama kolorów stwarza możliwość dowolnej kompozycji i pozwala na dostosowanie ich do wystroju wnętrz.
Jeżeli boisz się włamania, wyposaż drzwi swego domu, garażu lub sklepu w zamek drzwiowy Optimus dwa, atestowany przez Komendę Główną Policji i zakwalifikowany na listę zamków przeciwłamaniowych. Jest to najtańsze urządzenie tego typu w Polsce. Ponadto spółdzielnia oferuje transformatory dzwonkowe, ochronne i bezpieczeństwa, golarki i depilatory medyczne. W naszym sklepie zaopatrzysz się we wszystko, co jest potrzebne w życiu codziennym. Mamy duży wybór artykułów chemii gospodarczej, kosmetyki oraz sprzęt radiowo-telewizyjny, maszyny do szycia i do pisania. Spółdzielnia jest dystrybutorem kominków renomowanej francuskiej firmy Deville, które mogą służyć jednocześnie jako piece centralnego ogrzewania, wydajniejsze i oszczędniejsze od kominków tradycyjnych. Zapamiętaj ten adres: Podgórna szesnaście, pawilon handlowy Spółdzielni Inwalidów Powstaniec w Karpicku. Zakupy w naszym sklepie to sama przyjemność.